I jeżeli wykonujecie to ćwiczenie, to starajcie się, żeby kręgosłup był w miarę wyprostowany, żeby nie było tak, że głębokość przysiadu będziecie kompensować poprzez zgięcie kręgosłupa i tyłopochylenie na bioderku. To możliwe, że mięsień biodrowo-lędźwiowy będzie troszeczkę w gorszym zakresie. Idealnie byłoby, żeby było tutaj łącznie 90 stopni. Jedni będą mieli tutaj więcej zakresu, drudzy w tą stronę, ale szukamy około 90 stopni. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak dbać o mobilność bioder i skutecznie z tym tematem progresować.
Zapraszamy.
To może zacznijmy od tego, po co w ogóle dbać o mobilność bioder.
Teraz jak dosyć dużo siedzimy, to gdzieś tam te biodra są często w jednej pozycji. Ewentualnie ktoś siedzi z jedną nogą pod drugą. Może to wpływać na jakieś tam asymetrie, dysproporcje i tak dalej. I to nie jest gdzieś tam niczym złym. Natomiast jeżeli widzimy już na przykład w trakcie treningu, że ktoś jest w stanie zejść do przysiadu tylko w takiej pozycji, że jedna noga jest na wprost, druga jest totalnie na bok, no to jest to dla nas już informacja, że coś tam się zadziało i nad tym warto po prostu popracować.
Czasami nawet mówi się, że biodro to jest tak zwany staw życia i niestety bardzo często jest tak, że deficyt mobilności w biodrze może pośrednio powodować bóle kręgosłupa albo deficyt ruchomości w innych obszarach ciała, a więc z samego tego tytułu w ramach takiej prewencji warto mieć na uwadze to, żeby dbać o te wszystkie niezbędne rotacje i zakresy ruchu.
A już 25 października zapraszam Cię na FORUM Treningu i Biznesu, czyli na konferencję, gdzie możesz rozwinąć się jako trener, poznać wiele wartościowych osób, które były w miejscu, być może w którym Ty również chcesz w przyszłości być. Dlatego, żeby zacząć pracować z tym biodrem, warto wiedzieć, co tam się w ogóle dzieje, jakie mamy te ruchy, jakie są mniej więcej normy zakresu, a także jak z tym pracować, jakie ćwiczenia dobierać i jak to progresować. Staramy się rozwiać wątpliwości.
Generalnie nie ma nic złego w robieniu różnych randomowych ćwiczeń z YouTube'a na poprawę mobilności bioder. Fajnie mieć różne sety rozgrzewkowe i testować je na wszelkie sposoby, ale jednak jeżeli podejrzewamy, że jakiś zakres jest u nas powiedzmy w mocnym deficycie, no to warto po prostu to zweryfikować, żeby po pierwsze wiedzieć, czy przypadkiem nie pracujemy nad poprawą zakresu, który tak naprawdę tej poprawy nie wymaga, a po drugie, żebyśmy mogli odnieść się do punktu, w którym się znajdujemy. Czyli żebyśmy za jakiś czas mogli porównać sobie, czy zanotowaliśmy jakiś progres, jeżeli chodzi o zakres i siłę w tym ruchu.
Warto wziąć też pod uwagę to, że biodra mogą być zbudowane w różny sposób. Ktoś może mieć bardzo dużo rotacji wewnętrznej, mało rotacji zewnętrznej i odwrotnie.
I tutaj istotne jest to, czy powiedzmy między stronami jest względnie równo. To nie musi być co do stopnia, nie? Natomiast żeby nie wpływało nam to po prostu na jakość ruchu. Wyjątkiem są osoby oczywiście, które nie mają tej możliwości, bo mają w jakiś sposób zmieniony ten staw. Tam będziemy po prostu szukać możliwości, co się da zrobić. Natomiast mówiąc tak o przeciętnej osobie, która przychodzi na siłownię, no to warto o te zakresy po prostu mniej więcej równo zadbać.
Tak, i warto też wziąć pod uwagę, że nasze zakresy zmieniają się w zależności od naszego poziomu zmęczenia, od tego, jak trenujemy, od tego, czy właśnie wróciliśmy przed chwilą z wakacji, czy jednak mamy za sobą jakiś ciężki okres, a więc możliwe, że warto będzie zrobić po prostu parę razy tą próbę naszego zakresu, żeby zobaczyć, czy przypadkiem dzisiejszy słaby zakres ruchu nie jest spowodowany wczorajszym treningiem i zmęczeniem wywołanym przez niego.
No to co, przejdziemy do praktyki, <laughs> zrobimy parę ćwiczeń, przedstawimy Wam nasze podejście, od czego zaczynamy, jak to progresujemy i wyniesiecie coś dla siebie. Mam nadzieję, że nie portfel.
Zanim przejdziemy do ćwiczeń, pokażę Wam, jak mniej więcej określić zakresy ruchu naszych bioder. Są na to specjalne testy, mają konkretne wartości, konkretne instrukcje, jak je zrobić, ale można też całkiem nieźle to określić poprzez parę ćwiczeń, które zaraz Wam pokażemy. W pierwszej kolejności określimy sobie zgięcie, a więc położymy się na plecach i podniesiemy nogę do góry. Tak, ważne jest, żeby była prosta w kolanach i generalnie idealnie byłoby mieć tutaj takie 90 stopni, jednak jest to norma idealna i jakby nie przywiązuję się do niej, tym bardziej jeżeli ktoś jest nierozgrzany. Jeżeli macie tutaj jakieś 80 stopni mniej więcej, to jest wystarczająco. Jeżeli zobaczycie gdzieś asymetrię, albo jeżeli zobaczycie, że na przykład ta noga tutaj idzie już z trudem i czujecie mocne ciągnięcie, to znaczy, że trzeba będzie nad tym popracować. W drugiej kolejności ocenimy sobie wyprost w biodrze, a więc Jasiu, złap się proszę za piętę i dociągnij ją do pośladka. No dobra. Jak tam się czujesz w tym?
Spoko.
Tak, jeżeli jest spoko, jeżeli możecie przyciągnąć piętę do pośladka, to znaczy, że raczej jest dobrze. Jeżeli czujecie mocne ciągnięcie z przodu uda, takie agresywne, albo ból w okolicach lędźwi, to znaczy, że może być to obszar, na którym warto będzie się skupić. Następnie ocenimy sobie rotację w biodrze. Idziemy do takiej pozycji, możemy się podeprzeć. Tutaj nóżka zablokowana, 90 stopni i wybieramy rotację jak najbardziej. Staramy się to zrobić tylko i wyłącznie w stawie biodrowym, żeby nie podnosić za bardzo biodra albo żeby też się nie odchylać w ten sposób. I co jest istotne, generalnie jeżeli robiłbym to ja pasywnie na kimś, to prawdopodobnie uzyskam większy zakres, ale to, że robię to siłą własnych mięśni, możliwe ten zakres się troszeczkę zmniejszy. No i idealnie byłoby, żeby było tutaj łącznie 90 stopni. Jedni będą mieli tutaj więcej zakresu, drudzy w tą stronę, ale szukamy około 90 stopni. Kolejnym ćwiczeniem, jakim lubię określić sobie zakres przywodzicieli, jest klasyczny kozak squat. Jeżeli chodzi o instrukcję tego ćwiczenia, to na pewno są w naszym profilu, więc w razie czego poszukajcie. Ale to, co będzie istotne, daję się, robimy kozaczka. No, całkiem miło. Generalnie chodzi nam najbardziej o głębokość przysiadu. U Jasia moim zdaniem jest to całkiem przyzwoita głębokość. Jeżeli biodro znajduje się na wysokości kolana, jak patrzę od przodu, to jest jak dla mnie ok, ale ważne są też odczucia. Jeżeli ktoś podczas tego ruchu czuje mocne ciągnięcie i mocny dyskomfort i jest to dla niego bolesne, to znaczy, że zdecydowanie jest to obszar warty zagospodarowania. I jeżeli wykonujecie to ćwiczenie, to starajcie się, żeby kręgosłup był w miarę wyprostowany, żeby nie było tak, że głębokość przysiadu będziecie kompensować poprzez zgięcie kręgosłupa i tyłopochylenie. Teraz pokaż, Jasiu, jak to źle zrobić. O właśnie, czyli chcemy unikać tego, chcemy być wyprostowani i zejść jak najniżej. I kolejną propozycją będzie FES, czyli Front Foot Elevator Split Squat. I zwracamy uwagę na dwie rzeczy dotyczące zginaczy bioder. Jeżeli schodzimy kolanem pionowo w dół, mamy wyprostowaną sylwetkę i wyprostowane bioderko i mamy ochotę zrobić taki unik na bioderku, to możliwe, że mięsień biodrowo-lędźwiowy będzie troszeczkę w gorszym zakresie. Natomiast jeżeli będziemy szli w dół i będziemy mieli ochotę trzymać to kolano prosto, dokładnie, to możliwe, że rozciągnięcia będzie wymagał prosty uda. Te ćwiczenia to jest przykładowa propozycja tego, jak możecie ocenić swój zakres ruchu w stawie biodrowym. Pamiętajcie, żeby szukać szczególnie asymetrii, czy jedna strona odstaje drastycznie od drugiej i czy jakaś pozycja jest dla Was wyjątkowo dyskomfortowa.
Nie szukajcie małych różnic typu biodro leciutko ucieka pół centymetra na bok, tylko naprawdę dużych rzeczy, które są dla Was po prostu dziwne, nieprzyjemne i uważacie, że warto coś z tym zrobić, bo po prostu Wam się to nie podoba.
Niezbędne zakresy, które Wam zaproponowaliśmy, są z reguły wystarczające dla większości osób. Rzeczy typu szpagaty albo jakieś różne takie mocne zakresy, które widzicie często na Instagramie czy na YouTubie, są bardzo często u osób wybitnie pielęgnujących te zakresy i są fajne, są efektywne, nie efektowne, ale jakby nie są niezbędne do funkcjonowania.
No skoro już wszystkie rzeczy odnośnie zakresów i testowania mamy, to możemy przejść do praktyki, czyli jakie ćwiczenia wykonywać, ile i jakie progresować. Ja lubię często zaczynać od pozycji gołębia. Zazwyczaj z ludźmi zaczynam na ławce, natomiast chodzi O tą pozycję albo z nogą wyprostowaną, albo tak jak ja, jeżeli nie możecie wejść do końca, bo tu już mi się biodro podnosi, to w takiej pozycji i ewentualnie dodaję pochylenie, w zależności czy jest potrzeba, bo tu już mnie trochę ciągnie.
Świetnym pomysłem jest dociśnięcie kogoś w tym momencie, żeby pomóc mu ten zakres poprawić. Ze względu na mały wypadek przy pracy i pilną potrzebę rehabilitacji Jasia, część ćwiczeniową będziemy musieli dla Was dograć już wkrótce.
A jeżeli jeszcze nie macie na naszej zamkniętej grupie na Instagramie, to serdecznie zachęcam do sprawdzenia.